Zaczęło się od dźwięku, który nie pasował do tej cichej podmiejskiej ulicy, głębokiego pomruku silników Harley'ów, przecinającego popołudniowe powietrze jak grzmot toczący się po spokojnym niebie. Czterech motocyklistów jechało w czarnych kamizelkach z ognistym godłem Hells Angels. Ich cienie wydłużały się na rozgrzanym asfalcie. Sąsiedzi spoglądali zza zasłon, matki wciągały dzieci do środka, nawet wiatr zdawał się wahać. Ale pośród tego pomruku i stali rozległ się cichszy, delikatniejszy głos, drżący, niewinny i rozdzierająco zrozpaczony. Proszę pana, czy kupi pan mój rower? Mężczyźni zwolnili, silniki mruczały nisko. Na krawężniku stała mała dziewczynka. Nie miała więcej niż sześć lat. Włosy miała jasne i potargane, sukienkę zbyt schludną jak na buty, które dawno się zużyły. Obok niej stał różowy rower z białym koszykiem, a w dłoniach ściskała kartonowy znak z napisem na sprzedaż. Najmniejszy z bikerów, może też najłagodniejszy, zatrzymał się i zsiadł z motocykla. Pozostali zrobili to samo. Ich ciężkie buty uderzały o chodnik. Ukląkł przed dzieckiem, a chrom motocykla błyszczał za jej plecami, jak lustro odbijające okrutny świat. Dziewczynka miała na imię Mira, a w jej oczach było coś, czego nie powinno być w oczach dziecka. Zmęczenie. Za nią, pod drzewem, w oddali, starsza kobieta opierała się o pień, owinięta kocem, blada i wychudzona. Gardło bikera się ścisnęło, gdy Mira ścisnęła mocniej swój karton i powiedziała: Proszę pana, mama nie jadła od dwóch dni. Jeśli wierzysz w dobroć, w drugie szanse, w stanięcie po stronie dobra, gdy świat odwraca wzrok, zatrzymaj się na chwilę, polub, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj Za pozorami. Takie historie przypominają nam, że współczucie wciąż potrafi zmienić wszystko. Biker miał na imię Ryder. Bracia z gangu wołali na niego Wolf, ale ten przydomek nigdy do niego nie pasował. Pod tatuażami i skórą krył się człowiek, który stracił więcej, niż większość mogła sobie wyobrazić. Ojca, który odszedł, syna, który nigdy nie wrócił i wiarę w świat, którą dawno pogrzebał. Ale tego dnia, klęcząc na rozgrzanym chodniku, coś w nim znów się obudziło. Zapytał łagodnie, co miała na myśli, a między łkaniem i łzami Mira opowiedziała wszystko. Jej matka, Klara, pracowała kiedyś w lokalnej firmie cateringowej należącej do mężczyzny o nazwisku Hensley. Wszyscy w miasteczku go znali. C E O z okładek magazynów, który uśmiechał się do kamer i dawał na cele charytatywne, gdy patrzyły obiektywy. Kiedy firma zmniejszyła zatrudnienie, Klara była jedną z pierwszych zwolnionych. Błagała, by pozwolono jej zostać choć kilka tygodni, żeby mogła nakarmić córkę.
Hensley odmówił. Powiedział, że jest zastępowalna. Od tamtej pory Klara była zbyt słaba, by znaleźć nową pracę. Rachunki rosły, lodówka pustoszała, a duma nie pozwalała jej prosić o pomoc. Mira wzięła swoją jedyną zabawkę, różowy rower, i postanowiła go sprzedać, żeby kupić jedzenie. Ryder poczuł, jak w nim coś pęka. Ostatnia nić trzymająca w ryzach lata tłumionego gniewu. Jego bracia, Tank, Viper i Mason, znali to spojrzenie. Nie trzeba było słów. To nie była litość, to była wściekłość. Ta, która rodzi się z widoku niewinności, zdeptanej przez chciwość. Ryder sięgnął do kamizelki, wyjął portfel i wsunął plik banknotów w drżące dłonie dziewczynki. Zatrzymaj rower, mała. Mruknął niskim, szorstkim głosem, ale to nie był koniec. Nie dla niego. Nie mógł po prostu odjechać, wiedząc, że ktoś potężny odebrał wszystko kobietom takim jak Klara i Mira. Powiedział jej, by została przy matce. Obiecał, że wróci. A potem silniki zaryczały ponownie. Hells Angels nie byli świętymi, ale mieli własne poczucie sprawiedliwości. Nie użyli broni ani przemocy tego dnia. Użyli prawdy. Odnaleźli biuro Hensleya, wysoki, szklany gmach błyszczący w słońcu, pomnik arogancji. Czterech mężczyzn weszło do środka jak grzmot po błyskawicy, ich kroki dudniły o marmurową posadzkę. Recepcjonistka zamarła. Przez szklaną ścianę widać było Hensleya, człowieka z drogim zegarkiem, fałszywym uśmiechem i dłońmi, które od lat nie znały pracy. Co to ma znaczyć? Warknął, gdy weszli. Ale Ryder nie krzyczał. Położył na jego błyszczącym biurku kartonowy znak, ten sam, który trzymała Mira. To, powiedział cicho, to koszt twojej chciwości. Po raz pierwszy Hensley wyglądał na zaniepokojonego. Ryder opowiedział mu o dziewczynce, o matce głodującej pod drzewem, o rowerze, który był wart więcej miłości niż wszystkie jego samochody razem wzięte. Hensley próbował się bronić, mamrocząc o biznesie i redukcjach, ale jego słowa zgasły, gdy zobaczył w ich oczach gniew, nie przestępczy, lecz moralny. Nie skrzywdzili go. Nie musieli. Ryder pochylił się tylko i powiedział: nie możesz kupić przebaczenia, ale możesz zrobić to, co słuszne. Do zachodu słońca całe miasto mówiło o tym, że prezes, który zwolnił głodującą matkę, nagle, anonimowo, podarował roczne zapasy żywności rodzinom w potrzebie. Spłacił rachunki samotnych rodziców i ponownie zatrudnił tych, których skrzywdził. Nikt nie wiedział, co zmieniło jego serce. Tylko kilku surowych mężczyzn i jedna mała dziewczynka z różowym rowerem. Kiedy Ryder i jego bracia wrócili pod drzewo tego wieczoru, Mira wybiegła im naprzeciw. Oczy miała szeroko otwarte z radości. Jej matka, Klara, stała obok, wciąż słaba, ale uśmiechnięta po raz pierwszy od tygodni.
Światło zachodzącego słońca musnęło jej twarz, a Ryder zauważył, jak jej dłoń drży, gdy próbowała mu podziękować. Skinął tylko głową. Nie jesteście nam nic winne, powiedział. Po prostu obiecajcie, że się nie poddacie. Tego wieczoru podzielili się chlebem. Bikerzy, kobieta i dziewczynka, która chciała sprzedać swój rower nie dla zabawki, lecz z miłości. Zachód słońca złocił chrom, trawę i kartonowy znak, teraz złożony na kolanach Miry. Przez chwilę świat nie wydawał się już tak zepsuty. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, jeśli przypomniała ci, że współczucie może przyjść z najmniej oczekiwanych miejsc, poświęć chwilę, by polubić, udostępnić, skomentować i zasubskrybować Za Pozorami. Każde kliknięcie pomaga roznieść prawdziwe historie dobroci do tych, którzy najbardziej potrzebują nadziei. A zanim skończymy, napisz w komentarzu, co byś zrobił, gdybyś był na miejscu Rydera? Bo czasem wystarczy jeden akt odwagi, by cały świat znów uwierzył w dobroć. Liczę ten cię liczysz.